Cześć, dzień dobry. Witam Was z tej strony Justyna z kanału Pani od Tarota. Witam Was na czytaniu październikowym dla wszystkich znaków zodiaku. To czytanie będzie realizowane za pomocą dwóch talii. Pierwszą z nich sprawdzimy ogólną energetykę miesiąca, natomiast drugą zajrzymy w poszczególne obszary życiowe, takie jak relacje, emocje, uczucia, praca, finanse i czwarty obszar to będą wyzwania, jakie poszczególne znaki mogą napotkać w danym okresie. Na ten październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na pewno przypadają przynajmniej dwa ważne wydarzenia astrologiczne. Na początku października będzie z retrogradacji wychodził Merkury i część spraw, które w jakiś sposób się przedłużały, troszeczkę zawisły, gdzie była trudna komunikacja, może ruszyć do przodu. Pod koniec października z retrogradacji będzie również wychodził Saturn, tak więc tutaj też część rzeczy może znowu ruszać do przodu, będziemy wychodzić z takiego refleksyjnego też okresu. I tak, to co jest ważne, no to oczywiście weźcie ze sobą to, co z Wami rezonuje, odpuśćcie to, co zupełnie z Wami nie rezonuje. Każdorazowo przypominam, że warto sprawdzić swój horoskop urodzeniowy, żeby wiedzieć, gdzie macie poszczególne planety, gdzie macie Słońce i Księżyc, tak żeby jak najlepiej dobrać te filmiki i prognozy, które oglądacie, do Waszych indywidualnych ustawień. Pamiętajcie również, że energetykę czytania można zmieniać, zmieniając Wasze indywidualne schematy działań i w ten sposób tak naprawdę kreować swoją rzeczywistość. Dobra. Możemy przejść do czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. Zatem zobaczmy, co przyniesie październik dla astrologicznych lwów oglądających to wideo. Pokażcie karty. Co przyniesie październik dla astrologicznych lwów oglądających to wideo. Ogólna dynamika i możliwe zdarzenia na ten październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czym lwy wchodzą w ten październik, z jaką energią? Jak będzie wyglądał pierwszy tydzień października, drugi tydzień października, trzeci tydzień października i czwarty tydzień października dla lwów. Ja przejdę do interpretacji tych kart za chwilę. Najpierw sobie potasuję jeszcze karty na poszczególne obszary życia. Pokażcie karty. Co przyniesie październik dla lwów?
W relacjach, emocjach i uczuciach, w obszarze zawodowym, w finansach i jakie wyzwania mogą napotkać lwy w październiku. Co lwy wnoszą w październik? Być może lwy wnoszą w październik taki refleksyjny okres. Tak jak mówiłam w wideo poświęconym Merkuremu w retro, ten czas do drugiego października to jest taki czas głęboko refleksyjny. Być może lwy z tego korzystają i słuchają jakiejś swojej intuicji, przewartościowują sobie pewne sprawy, jednak z naciskiem na to, aby te przewartościowania były w zgodzie ze sobą i z tym, co lwy czują. Być może część lwów też wniesie w ten październik jakąś tajemnicę ze sobą, którą ktoś Wam powierzył, bądź Waszą tajemnicę, coś, co chcielibyście w jakiś sposób ukryć, zataić, ale równie dobrze może tutaj, tak jak już powiedziałam, chodzić o ten refleksyjny nastrój. Jak wygląda ogólna energetyka października dla lwów? Ten pierwszy tydzień jest pod znakiem karty sądu. Sąd mówi o uwalnianiu się z historii przeszłych, o tym, że my te historie zamykamy, przeżywamy pewnego rodzaju katarzis i dzięki temu możemy obiema nogami z nich wyjść i ruszyć ku nowemu. Być może w tym pierwszym tygodniu października będziecie właśnie domykać jakieś stare sprawy we wszystkich obszarach życia, również relacyjnych, również zawodowych. Być może będziecie zamykać tutaj jakiś rozdział, być może zrobicie praktyki oczyszczające i będziecie po prostu ruszać w nowe, co jest świetnie zobrazowane w kolejnej karcie, która dosłownie mówi o rwaniu do przodu, jest to rydwan i tutaj coś, co w jakiś sposób zostało zamknięte, pozwala tej energii, która do tej pory była uwięziona, dosłownie ruszyć z kopyta. I tutaj na tą dalszą część października z jednej strony możecie mieć jakieś tornado spraw do załatwienia, możecie chcieć wyruszyć w podróż, która też będzie mogła dla Was wnieść spotkanie kogoś do płomiennego romansu, przy czym, drogie lwy, tutaj uważajcie, z kim będziecie mieli do czynienia, bo to może być osoba w typie rycerza kielichów, czyli taka złotousta postać, która bardzo dużo Wam obieca, ale jednocześnie szybko znika. Karty pokazują, że emocjonalnie to może być bardzo ciekawe, bardzo dynamicznie, bardzo pobudzające doświadczenie, wnoszące taki powiew nowości do Waszego życia, ale Zdecydujcie na takim świadomym poziomie, czy macie na to miejsce, czy to jest faktycznie dla Was, żeby tutaj tak chwilowo wejść w jakąś relację. Tutaj raczej to jest taka krótkoterminowa relacja. Przy tych kartach oczywiście jeszcze sprawdzimy w grupie kart na relacje, ale już w tej energetyce ogólnej jest tutaj taka energia romansowa dla lwów na ten październik zarysowana. Mogą też wrócić kwestie jakiejś zaległej podróży, w którą chcieliście wyruszać, czy w ogóle jakiegoś przemieszczania się, bo to też może być po prostu jakieś takie przemieszczanie się, powiedzmy, biznesowe, jakaś delegacja. Tutaj tak zarysowuje się ta ogólna energetyka dla lwów na październik. Dobrze, zobaczmy sobie, co w relacjach, uczuciach i emocjach dla lwów. Czwórka mieczy, cesarzowa, rycerz buław. Czwórka mieczy wnosi, że ten początek października może być dla Was jeszcze taki trochę wycofany. Możecie potrzebować jakiejś regeneracji psychicznej, możecie być mniej ekspansywni niż zwykle, będziecie potrzebowali trochę pobyć ze sobą, pozastanawiać się nad jakimiś kwestiami. W tym rozkładzie ogólnym to może się łączyć z tym zamykaniem historii przeszłych, z przewartościowaniami, które wyszły w karcie sądu. Natomiast po tym okresie takiego bycia ze sobą we własnej gawrze macie, drogie lwy, takie podwyższone poczucie własnej atrakcyjności. Będziecie stawiać na, na siebie, na swój atrakcyjny wygląd, ale też dla osób, które szukają partnerki do związku, możliwe jest poznanie jakiejś temperamentnej i też bardzo dobrze życiowo już zorganizowanej, samodzielnej, niezależnej kobiety, która mogła już coś osiągnąć, ma jakąś pozycję życiową i to jest w możliwościach dla osób, które szukają partnerki. Natomiast szerzej w kontekście relacyjnym dla części lwów też może być istotny temat kobiety rodzinnej, na przykład mamy, żony, teściowej. Być może w kontekście tej kobiety będziecie chcieli wyprowadzać się z jakichś dotychczasowych schematów, z dotychczasowej sytuacji, z dotychczasowych ustaleń. I tutaj przykładowo wiem, że to nie jest czas grudniowy, no ale na takim przykładzie najprościej mi to będzie zobrazować. Jeżeli co roku jeździliście do mamusi na święta, być może w tym roku chcielibyście się z tej sytuacji uwolnić, wyprowadzić i zorganizować święta u siebie. I o takie sytuacje tutaj może chodzić. Część lwów również może się dowiedzieć o jakiejś ciąży w rodzinie, może się dowiedzieć o tym, że sami również spodziewają się potomstwa. Oczywiście to jest przekaz, który trafi tylko do części, ale jednak tutaj też jest to możliwe. Natomiast dla osób, które szukają partnera do związku, karty zarysowują młodą, dynamiczną energetykę, mniej więcej taką, która wyszła w rozkładzie ogólnym, czyli fajna perspektywa na romans, natomiast prawdopodobnie może być krucho z tym, żeby ta relacja była trwalsza w czasie, tak więc drogie lwy, no oczywiście decyzja należy do Was, jeżeli Was to interesuje, to jak najbardziej wchodźcie w to, a jeżeli nie, no to omijajcie to szerokim łukiem. Dobra, sprawdźmy, co w pracy dla lwów.
Październik dla lwów pod kątem zawodowym wyszedł w karcie Maga, Pazia Mieczy i Piątki Buław. Mag na wejściu mówi o tym, że macie pełen zakres możliwości, aby kreować swoją sytuację zawodową. Oczywiście w ramach tej struktury, w jakiej działacie, to może być struktura przedsiębiorcza, to może być to, że jesteście też zatrudnieni, ale karty mówią, w ramach tej struktury, drogi lwie, masz pełen zakres możliwości, to Ty jesteś kreatorem swojej rzeczywistości zawodowej. Część lwów może chcieć brać udział w jakichś doszkoleniach, przy czym być może trzeba będzie tutaj o te doszkolenia powalczyć. Na przykład może być więcej osób chętnych i trzeba będzie się tutaj jakoś przebić. Karty też mówią o tym, żeby sobie uważnie weryfikować wszelkie informacje w tym październiku, bo może być chaos informacyjny, mogą być plotki, które też powodują tutaj właśnie jakieś przepychanki, jakąś niemiłą, nieprzyjemną atmosferę. Też uważajcie, żeby Was ktoś po prostu nie wmanewrował, nie wmanipulował w jakąś sytuację, gdzie Wy wytracacie energię i się przepychacie. Tutaj przesłanie na ten październik dla Was od kart jest takie, że to z jednej strony jest dobry czas na inicjowanie nowych projektów, natomiast warto sobie weryfikować te informacje, które są Wam potrzebne, które Was otaczają i nie dawać się wciągać w obszarze zawodowym w czyjeś dosłownie gówno burze, w jakieś przepychanki, nie wytracać na to energii, bo tutaj no, karty pokazują, że jest na to spory potencjał w październiku. Dobrze, zobaczmy sobie finanse dla lwów. Finanse dla lwów na październik. Czwórka buław, trójka mieczy, ósemka buław. W październiku będzie taki trudniejszy moment dla części lwów związany z jakimś rozczarowaniem. Początek października zaczynacie w takim pewnym poczuciu bezpieczeństwa i potem następuje tąpnięcie związane z jakimiś informacjami. To mogą być informacje związane z nieruchomością, którą chcielibyście kupić, bądź nieruchomością, w której mieszkacie. To mogą być jakieś rzeczy po prostu też związane z domem. Być może dostaniecie właśnie wiadomość dotyczącą podwyżki czynszu, podwyżki opłat, czegoś, co w jakiś sposób Wam to bezpieczeństwo finansowe tutaj troszeczkę zaburzy w tym październiku. Przy czym może nawet nie zaburzy, ale to nie do końca będzie zgodne z Waszymi oczekiwaniami, bo trójka mieczy to też jest karta tutaj właśnie rozczarowań, przy czym warto pamiętać o tym, że jeżeli czegoś nie oczekujemy, to automatycznie nie dajemy przestrzeni na to, abyśmy byli rozczarowani. Natomiast tutaj mogą do lwów w finansach, w tych kwestiach finansowych docierać jakieś trudne informacje, które w październiku będą na Was wpływać.
Dobrze, i na koniec jeszcze zobaczmy, jakie wyzwania mogą czekać lwy w październiku. Dwójka buław, księżyc i dziesiątka kielichów. Ta dwójka buław mówi o tym, że warto jest planować. Być może dla części lwów wyzwaniem będzie to, żeby usiąść i coś zaplanować, bo ten październik faktycznie rysuje się w takich dosyć dynamicznych energiach i być może część lwów chciałaby iść na żywioł, natomiast te karty podpowiadają, że dobrze będzie zaplanować. Co więcej, te lwy, które boją się marzyć, drogi lwie, marz zuchwale, planuj wielkie przedsięwzięcia. Wejdź w rolę marzyciela. No tutaj ten lęk na pewno dla części lwów będzie do przepracowania właśnie pod kątem jakiejś takiej zuchwałej przyszłości, natomiast część lwów może go też przepracowywać w kontekście z uwalnianiem się z przeszłych historii, bo to zazwyczaj wiąże się z jakimś balastem emocjonalnym, bo coś jednak za sobą zostawiamy, z czegoś rezygnujemy. Być może ten lęk części lwów będzie wybijał w tym obszarze pracowym, gdzie ta energetyka jest taka dosyć wymagająca, chaotyczna i to może po prostu też powodować dla części lwów tutaj jakieś takie lęki i obawy, które warto, aby lwy starały się przepracować i nie ulegać im, aby lwy pamiętały, że to one tworzą swoją rzeczywistość i dadzą sobie radę w większości sytuacji. Jeżeli, drogi lwie, boisz się właśnie porozmawiać z mamą czy z teściową, no to warto to dobrze zaplanować i zadbać o dobrą atmosferę, a ta rozmowa też pójdzie ok. I to, co karty radzą, to to, aby lwy znalazły w tym październiku też czas na to, aby tworzyć tą dobrą atmosferę, tworzyć tą dobrą atmosferę w relacjach, ale też w miejscu pracy, w którym będzie odrobinę nerwowo. Natomiast możecie próbować wnosić tutaj taki spokój, optymizm, trochę jak to lwy potrafią też pobłyszczeć. W każdym razie w wyzwaniach jest, być może nie będziecie, drogie lwy, właśnie mieli przestrzeni, czasu na tą dobrą atmosferę, ale warto o nią zadbać i warto zadbać o to, żeby te wasze lęki i obawy były poprawnie tutaj dobrze zaadresowane, jakby ukojone. I jeszcze tak sobie, drogie lwy, przejdźmy przez to, co zostało już powiedziane w podsumowaniu. We wrzesień wchodzicie z takim refleksyjnym nastrojem, być może skupiacie się na potrzebach intuicji, a być może wnosicie jakieś tajemnice. Mogą Wam domykać się jakieś kwestie przeszłe, możecie przeżywać katarzis, aby potem ruszyć dosłownie z kopyta. I też w październiku dla lwów wybija taka mocno romansowa energia, więc tutaj jeżeli część lwów chciałaby wchodzić w romans, to być może będzie taka możliwość. Część lwów może wyruszyć w jakąś podróż, o której już wcześniej było mówione, to może być podróż zawodowa, to może być podróż taka po prostu prywatna, to mogą być też nowe doświadczenia, bo tutaj część lwów na pewno w tym kierunku będzie ciągnąć. W Uczuciach lwy po fazie wewnętrznego wycofania przechodzą do takiej fazy podwyższonej atrakcyjności, możliwe spotkanie partnerki do związku, możliwe spotkanie osoby do romansu. Też gdzieś w tle mogą przewijać się kwestie związane z kobietą rodzinną, na przykład mamą, teściową czy żoną, z których jakieś sytuacje, z których Wy w tym kontekście będziecie chcieli się wyprowadzać. Jeżeli chodzi o obszar pracowy, no to tutaj karty proszą lwy, aby lwy pamiętały o tym, że same tworzą swoją rzeczywistość pracową i pamiętajcie, drogie lwy, nie dajcie się wciągnąć w potyczki pracowe, przepychanki, które Was nie dotyczą, chociaż tutaj faktycznie ten czas może być taki bardziej wymagający. Ludzie w cudzysłowie mogą chcieć od Was rzeczy, mogą dużo do Was wracać, mogą Wam wrzucać jakieś dodatkowe zadania i to wszystko będzie jakaś taka nerwowa aktywność, z której na koniec niewiele wynika. W obszarze pracowym też pamiętajcie, drogie lwy, o tym, żeby sobie urealniać informacje, sprawdzać, robić research i nie zgadzajcie się na to, aby wpływały na Was plotki. W kwestiach finansowych część lwów może przeżyć jakieś rozczarowanie przy nieruchomości, przy domu, związane z informacjami, które lwy otrzymają. Tutaj karty radzą, aby po prostu otworzyć się na to, co może przyjść, nie nastawiać się w myśl reguły nie oczekuj, a nie będzie rozczarowań, ale tutaj, drogie lwy, możecie jakieś informacje w kontekście nieruchomościowym w tym październiku otrzymać i te wiadomości wpłyną na Wasze finanse. Natomiast jeżeli chodzi o wyzwania, no to karty proszą o to, aby lwy śmiało planowały nie tylko nadchodzące tygodnie, ale w ogóle swoją ścieżkę życiową, ścieżkę kariery. No marzcie, drogie lwy, po prostu marzcie. Część lwów będzie musiała poradzić sobie z jakimiś lękami. Te lęki mogą być związane z różnymi obszarami życia, ale też mogą być związane po prostu z domykaniem pewnych historii przeszłych. I tutaj, drogie lwy, po prostu pamiętajcie o tym, żeby sprawdzać, co jest rzeczywistością, a co jest tylko w waszej głowie i też stosownie do tego działać. I też karty proszą, aby lwy tutaj, nawet jeżeli będą miały natłok różnych wydarzeń, znalazły czas na tworzenie sympatycznej, rodzinnej atmosfery, spędzanie czasu z bliskimi i znalezienie po prostu chwili dla siebie, tak aby ten czas był dla nich emocjonalnie satysfakcjonujący. Drogie lwy, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego wideo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Gdybyście chcieli czytanie indywidualne, to też dajcie znak na maila i wtedy coś ustalimy. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prognozy. Do usłyszenia. Cześć!